Wzywał pomoc. Policja znalazła ich martwych w Zajezierce, dwa ciała na działce. Policja wyjaśnia okoliczności. Pod numer alarmowy zadzwonił mężczyzna, który miał udzielać pierwszej pomocy swojej żonie. Po przyjeździe służb medycznych na miejsce okazało się, że nie żyją dwie osoby. Do zdarzenia doszło w środę wieczorem na jednej z posesji w miejscowości Zajezierce Podlaskie. Okoliczności śmierci dwóch osób, sześćdziesięciotrzyletniego mężczyzny i pięćdziesięciotrzyletniej kobiety, których ciała znaleziono na prywatnej działce, wyjaśnia policja, poinformował w czwartek P A P rzecznik podlaskiej policji Tomasz Krupa. Krupa podał, że do zdarzenia doszło w środę wieczorem na jednej z posesji w miejscowości Zajezierce. Po przyjeździe służb na miejsce okazało się, że są tam dwie ofiary śmiertelne. Wyjaśniane są okoliczności tego zdarzenia, powiedział Krupa. Chciał pomóc żonie. Z nieoficjalnych informacji podawanych w mediach wynika, że do służb zadzwonił mężczyzna, który miał udzielać pierwszej pomocy swojej żonie. Po przyjeździe służb medycznych na miejsce okazało się, że nie żyją dwie osoby. Sprawę nadzoruje prokuratura rejonowa w Białymstoku.